Dzień dobry, mam na imię Jakub. Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem krótko pozdrowić wszystkie alienowane matki i wszystkich alienowanych ojców, którzy ostatnio mieli okazję brać udział w komunii, w pierwszej komunii świętej swoich dzieci. Ja miałem, przedwczoraj mój najmłodszy syn przystąpił do komunii. Brałem udział w uroczystości, aczkolwiek nie było do końca tak, jak sobie wymarzyłem i wyobraziłem. Niemniej jednak pozytywem z tego jest, że byłem, że widziałem swojego syna i to było dla mnie bardzo miłe. W związku z tym, jeżeli mieliście okazję uczestniczyć, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę razem z wami, że mieliście okazję widzieć pociechy swoje, że mieliście okazję porozmawiać z nimi, bez względu na to, jaka ta rozmowa byłaby, jak długa, jaki miała charakter. Ale fajnie, że dzieci widzą, że jesteście tam dla nich, że nie dajecie okazji alienatorowi powiedzieć, że was nie było, że może porzuciliście dzieci, że może przestaliście je kochać. Być może ta komunia była taka. Gratuluję też wszystkim ojcom i wszystkim matkom, ponieważ na Facebooku, w grupach widzę, część z Was pokazuje zdjęcia ze swoimi dziećmi z pierwszej komunii. Cieszę się razem z Wami. Mi niestety nie udało się zrobić zdjęcia. No ale cóż, przynajmniej pozostały wspomnienia w głowie. W związku z tym cieszę się razem z Wami, tym, którym się nie udało, gdzie byli jakoś odizolowani, odcięci w jakikolwiek sposób. Bardzo współczuję. Wierzę, że prawda kiedyś w końcu wyjdzie na jaw i będziecie mogli widzieć się ze swoimi dziećmi, czego ogromnie Wam życzę, czego też ogromnie sobie życzę. Jak widać, film ten kręcę nad morzem, z nadmorza. Jestem w tej chwili w Sobieszewie, na Sobieszewskiej Wyspie, więc jest to takie idealne miejsce, żeby się wyciszyć. Generalnie polecam wszystkim tym, którzy nie byli, z dala od zgiełku, z dala od jakiegoś hałasu, z dala od samochodów jeżdżących z szybami opuszczonymi, skąd wali ogromnie głośna muzyka, więc to nie jest takie miejsce. Jeżeli chcecie odpocząć, jeżeli gdzieś chcecie sobie zrobić taki reset, to zapraszam. Ja przyjechałem tutaj do bliskich mi osób.
I życzę Wam też, żebyście mieli takie osoby, takie wsparcie, jakie ja mam, ponieważ jest to bardzo ważne. To o czym pewnie zresztą wiecie. Niemniej jednak jeszcze raz pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Jeżeli mielibyście jakiś temat na film, to bardzo bym prosił o komentarz pod filmem albo jakiegoś maila, którego adres będziecie mogli widzieć pod filmem w komentarzach. Natomiast ja jeszcze raz pozdrawiam Was, życzę dużo pozytywnej energii, dużo uśmiechu, wiary w swoje dzieci i ponieważ jest to okres pierwszych komunii, więc wiary w miłość, w przebaczenie, w jakiś wewnętrzny spokój. No i żeby ta wojna się w końcu, jeżeli ktoś prowadzi jakąś wojnę z alienatorką, z alienatorem, żeby się skończyła, żeby jak najmniej ucierpiały na tym wszystkim dzieci. Tego życzę nam i tego życzę nam wszystkim. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia w następnym odcinku.